Była piękna, wykształcona, mówiła biegle w trzech językach i miała dostęp do wszystkiego, o czym inni mogli tylko marzyć. Julia, córka Andrzeja Słowika, legendarnej postaci świata przestępczego w Polsce lat dziewięćdziesiątych, dorastała w cieniu jego nazwiska, ale od lat próbowała budować własne życie daleko od przeszłości ojca. Po jego aresztowaniu i latach spędzonych w więzieniu, Julia postanowiła wyjechać za granicę. Chciała oderwać się od dziedzictwa, którego nie wybierała. Ukończyła studia w Londynie, a potem rozpoczęła pracę w sektorze finansowym w Szwajcarii. Życie wydawało się spokojne, uporządkowane, bezpieczne, do czasu. W marcu, podczas rutynowej kontroli celnej na lotnisku w Genewie, została zatrzymana. Oficjalny powód – podejrzenie o pranie brudnych pieniędzy. Ale szybko okazało się, że sprawa jest dużo bardziej skomplikowana i że jej nazwisko wzbudzało więcej emocji niż sam zarzut. Gdy tylko informacja trafiła do mediów, nazwisko Słowik znów stało się gorącym tematem. Czy Julia naprawdę była zamieszana w działalność przestępczą? Czy poszła śladami ojca? Czy może padła ofiarą jego reputacji? Odpowiedzi miały nadejść w sądzie. Ale nikt nie spodziewał się tego, co wydarzy się na sali rozpraw. Sala sądowa w Genewie była pełna. Dziennikarze z Polski, Francji i Szwajcarii czekali z aparatami gotowymi do zrobienia zdjęcia każdemu gestowi, każdemu spojrzeniu Julii. Ale gdy weszła, bez makijażu, ubrana skromnie, z rękami splecionymi przed sobą, zapanowała cisza. Nie było w niej strachu, nie było dumy, była tylko spokój. Sędzia poprosił o przedstawienie zarzutów. Prokurator odczytał dokumenty, przelewy z kont w Dubaju, transakcje przez firmy offshore, niejasne powiązania z osobami figurującymi w europejskich bazach danych. Wszystko to wyglądało poważnie, ale każda linijka była oparta na domysłach i nazwisku. Julia nie odwracała wzroku. Siedziała prosto. Jej prawniczka, renomowana specjalistka od spraw międzynarodowych, przygotowywała się do obrony z chłodną precyzją. Ale zanim zdołała przemówić, Julia niespodziewanie poprosiła o głos. Sędzia uniósł brwi. Tłumacze spojrzeli po sobie. Prawniczka szepnęła: jesteś pewna? Ale Julia skinęła głową. Wstała. W całkowitej ciszy spojrzała prosto przed siebie i powiedziała jedno zdanie, które wstrząsnęło salą. Nie jestem moim ojcem, ale jestem jego córką. I dziś opowiem całą prawdę.
Dziennikarze zamarli. Sędzia skinął głową. A Julia rozpoczęła swoją historię. Historię, której nikt się nie spodziewał. Urodziłam się w cieniu legendy, zaczęła Julia spokojnym, ale stanowczym głosem. Od dziecka słyszałam szepty, widziałam spojrzenia, czułam, że jestem oceniana, zanim zdążyłam się przedstawić. W szkole nie byłam Julią, byłam córką Słowika i nie miałam na to żadnego wpływu. W sali rozpraw zapanowało milczenie, które zdawało się gęstnieć z każdą jej kolejną wypowiedzią. Gdy byłam mała, nie rozumiałam, dlaczego tata znikał na miesiące. Później zaczęłam zadawać pytania. Mama unikała odpowiedzi. Dopiero mając czternaście lat przeczytałam wszystko. Gazety, akty oskarżenia, wyroki. I wtedy postanowiłam jedno. Nigdy nie pozwolę, by jego przeszłość stała się moją przyszłością. Prokurator próbował interweniować, ale sędzia podniósł rękę. Proszę kontynuować, powiedział spokojnie. Dlatego wyjechałam. Dlatego studiowałam tak ciężko, czasem pracując nocami, żeby nie brać ani centa z nazwiska, które zawsze ciążyło na moim paszporcie. Zbudowałam życie od zera, ale dziś znów jestem sądzona nie za to, co zrobiłam, lecz za to, kim jestem. Kamera mediów zadrżała. Słowa Julii trafiły w sedno. W jednej chwili zbudowała mur między sobą a legendą, która przez lata ją osaczała, a jednocześnie nie uciekła od prawdy. Nie odżegnała się od ojca, ale też nie pozwoliła, by jego cień zniszczył jej tożsamość. Po jej słowach w sali rozpraw zapanowało niecodzienne napięcie, nie wynikające z oburzenia, lecz z poruszenia. Sędzia spojrzał na Julię przez okulary, jakby pierwszy raz zobaczył w niej coś więcej niż tylko nazwisko i akta. Dziękuję, pani James, powiedział spokojnie, z delikatnym akcentem. Pani głos zostanie wysłuchany, ale teraz czas na odpowiedź prawną. Prawniczka Julii wstała i przeszła do konkretów. Przedstawiła dokumenty z banków szwajcarskich, certyfikaty zgodności z europejskim prawem finansowym, raporty z kontroli podatkowej, które Julia przechodziła bez zarzutów. Wszystko wskazywało na jedno. Pieniądze, które podejrzewano o pochodzenie z nielegalnych źródeł, były efektem działalności doradczej w sektorze startupów technologicznych. Żadne z tych środków, podkreśliła prawniczka, nie ma związku z osobą pana Andrzeja S., znanego jako Słowik. W rzeczywistości pani Julia James zerwała wszelkie kontakty finansowe z ojcem ponad dziesięć lat temu. Co więcej, przekazała swoje zeznania w sprawie jego rezygnacji z udziału w spadku po matce.
Sala milczała. Prokurator wyglądał na zaskoczonego. Jego narracja zaczęła się kruszyć. Okazało się, że cała sprawa oparta była na automatycznym skojarzeniu nazwiska z przeszłością, a nie z dowodami. Ale to nie był koniec. Bo Julia postanowiła zrobić coś, co zszokowało nawet jej obrończynię. Julia znów wstała. Jej prawniczka spojrzała na nią zaskoczona, nie mając pojęcia, co zamierza powiedzieć. Sędzia uniósł brew, ale nie przerwał. Być może wyczuwał, że coś ważnego ma się wydarzyć. Chciałabym złożyć publiczne oświadczenie, powiedziała Julia, tym razem nie tylko do sądu, ale też do obecnych dziennikarzy. Nie dla obrony, dla prawdy. Odetchnęła głęboko. Przez całe życie walczyłam z piętnem, które przyklejono mi, zanim jeszcze nauczyłam się czytać. Czasami sama nie wiedziałam, czy mam prawo być dumna, czy muszę się wstydzić. Mój ojciec był tym, kim był. Nie będę udawać, że to nie miało wpływu na moje życie. Ale dziś chcę powiedzieć jedno. Zatrzymajcie się. Zatrzymajcie ten mechanizm, który każe dzieciom płacić za błędy rodziców. Zatrzymajcie przypisywanie winy tym, którzy wybrali inną drogę. Zatrzymajcie przypinanie etykiet. Bo jeśli nie, to jaka jest szansa, że ktokolwiek z nas zbuduje własne imię? W pierwszym rzędzie dziennikarka z Polski otarła łzę. Z tyłu sali mężczyzna, który przyszedł jako ciekawski obserwator, odłożył telefon i słuchał z poruszeniem. To nie była już sprawa o podejrzenie prania pieniędzy. To była sprawa o godność, o prawo do niezależności, o zerwanie z pokoleniowym ciężarem, którego Julia nie wybrała, ale którego musiała się nauczyć nosić. Po słowach Julii nikt w sali nie próbował nawet udawać obojętności. Sędzia, wcześniej chłodny i proceduralny, pochylił głowę w zamyśleniu. Prokurator przewracał kartki akt, jakby szukał jakiejkolwiek konkretnej podstawy, by odzyskać kontrolę nad rozpadającym się oskarżeniem. Ale dokumenty mówiły jedno, a serce tej sprawy coś zupełnie innego. Julia wróciła na miejsce, a jej prawniczka tym razem ścisnęła jej dłoń bez słowa. Dla niej, doświadczonej specjalistki od zimnych faktów, ta sprawa stała się czymś więcej niż tylko kolejnym procesem. Po krótkiej przerwie sędzia ogłosił, że sąd potrzebuje kilku dni na zapoznanie się z dodatkowymi dokumentami przedstawionymi przez obronę. Termin ogłoszenia decyzji został wyznaczony na poniedziałek. Ale zanim Julia opuściła salę, wydarzyło się coś niespodziewanego. Jeden z szwajcarskich sędziów pomocniczych, mężczyzna w podeszłym wieku znany ze swojej surowości, podszedł do niej po zakończeniu posiedzenia i powiedział cicho, w nienagannym francuskim: Mademoiselle James, pańska odwaga to coś, czego ten świat potrzebuje bardziej niż pieniędzy.
Julia tylko skinęła głową, nie ufając swoim emocjom, by odpowiedzieć. Jej twarz, choć spokojna, zdradzała wewnętrzne napięcie, które nie opuszczało jej od chwili zatrzymania. Bo mimo siły, którą pokazała przed sądem, wiedziała, że najtrudniejsze dopiero przed nią. Weekend, który nastąpił po rozprawie, był dla Julii najdłuższym w jej życiu. Przebywała w areszcie domowym w apartamencie prawniczki, z elektroniczną bransoletą na kostce, objęta monitoringiem, ale wolna od celi. Miała czas, za dużo czasu, by myśleć. Media huczały. Portale w Polsce i Europie prześcigały się w tytułach Córka Słowika przed sądem, Dziedziczka Imperium Mafii czy ofiara nazwiska. Zaskakujące przemówienie Julii J. Nie czytała komentarzy, nie oglądała telewizji. Siedziała przy oknie, patrząc na spokojne ulice Genewy, tak odmienne od zgiełku, który nosiła w środku. Odezwała się też rodzina z Polski. Ci, którzy przez lata milczeli, teraz chcieli rozmawiać. Przesyłali wiadomości pełne wsparcia, ale i zdziwienia. Niektórzy pytali wprost, dlaczego się wychyliłaś? Czemu nie milczałaś jak wszyscy? Julia wiedziała, że to, co zrobiła, miało swoją cenę. Mogła przeczekać, pozwolić prawniczce wygrać sprawę formalnie i wyjść z niej czysto, bez osobistego zaangażowania. Ale nie chciała być kolejnym nazwiskiem w aktach. Chciała być człowiekiem, kobietą, głosem. I choć serce miała ciężkie, nie żałowała. Tymczasem w sądzie sędzia analizował wszystkie nowe dokumenty. Im głębiej sięgał, tym bardziej oczywiste stawało się, że coś tu nie grało, że system osądził nie przestępstwo, tylko przeszłość. Poniedziałkowy poranek nadszedł chłodny, zamglony. Genewa spowita była ciszą, jakby miasto samo wstrzymało oddech. Julia, ubrana w ten sam prosty płaszcz co wcześniej, znów stanęła przed drzwiami sądu. Ale tym razem z czymś nowym w oczach. Nie był to lęk, nie była to nawet nadzieja. To była świadomość, że niezależnie od wyroku, ona już coś wygrała. Sala rozpraw wypełniła się szybciej niż ostatnio. Tym razem obecni byli nie tylko dziennikarze, ale i przedstawiciele kilku organizacji zajmujących się prawami człowieka. Sprawa Julii poruszyła szersze środowisko. Zbyt wielu młodych ludzi żyło w cieniu historii, których nie pisali. Sędzia wszedł na salę dokładnie o godzinie dziewiątej. Milczenie było absolutne. Każdy czekał. Po przeanalizowaniu akt sprawy, dowodów, historii oskarżonej oraz wystąpień stron, rozpoczął sędzia, sąd doszedł do wniosku, że nie ma podstaw do dalszego prowadzenia postępowania karnego przeciwko pani Julie James. Kilka osób westchnęło. Inni spojrzeli po sobie z niedowierzaniem. Materiał dowodowy nie wskazuje na świadome uczestnictwo w żadnych działaniach niezgodnych z prawem.
Co więcej, sąd zauważa, że oskarżona padła ofiarą uproszczeń i uprzedzeń wynikających z dziedzictwa rodzinnego. I to wymaga od nas refleksji. Sędzia spojrzał na Julię. Pani James, jest pani wolna. Ale niech pani wie, że to, co zrobiła pani w tej sali, przekracza ramy tej sprawy. Julia nie odpowiedziała, tylko skinęła głową, z godnością, z milczeniem silniejszym niż tysiąc słów. Po ogłoszeniu wyroku sala sądowa rozbrzmiała cichym poruszeniem. Nie był to aplauz, nie było wiwatów. Było to coś głębszego, szacunek, uznanie i pewnego rodzaju ulga, że choć raz sprawiedliwość nie przegrała z nazwiskiem. Julia zeszła z ławy powoli, a dziennikarze nie rzucili się do niej z pytaniami. Zatrzymali się, jakby wyczuli, że ten moment nie należy do nich. Ona nie szukała mikrofonów. Szukała wyjścia z budynku i powrotu do siebie. Na zewnątrz czekała grupa ludzi. Nie tylko znajomi i prawniczka, ale też nieznajomi. Młoda kobieta z Niemiec podeszła, ściskając dłonie Julii. Dziękuję, powiedziała. Ja też mam ojca z przeszłością, która mnie ściga. Ale dzisiaj poczułam, że nie jestem sama. Julia uśmiechnęła się delikatnie. Wreszcie. Chwilę później odezwał się telefon. Numer nieznany. Odebrała i usłyszała głęboki, spokojny głos. Julia zamarła. Tata? Widziałem wszystko, powiedział Andrzej Słowik. I wiem, że zrobiłaś to, czego ja nigdy nie umiałem. Mówiłaś bez lęku. Julia nie odpowiedziała od razu. Emocje ściskały gardło, ale w końcu wyszeptała: nie zrobiłam tego przeciw tobie. Zrobiłam to, żebyśmy oboje mogli przestać uciekać. Po drugiej stronie zapadła cisza. Ale była to inna cisza. Nie ta z więziennych korytarzy. Ta, która przychodzi, kiedy ktoś po raz pierwszy naprawdę rozumie. Julia długo siedziała z telefonem w dłoni po zakończonej rozmowie. Czuła, że coś się domknęło. Nie tylko proces, nie tylko oskarżenie, ale pewien rozdział życia, który przez lata trzymał ją w miejscu, nawet jeśli próbowała iść do przodu. Jej ojciec, Andrzej, nie był nigdy wylewny. Przez całe życie mówił mało, często tonem ostrym, zamkniętym, ale te kilka słów, które padły dziś przez telefon, były dla niej więcej warte niż całe wcześniejsze rozmowy. Może po raz pierwszy nie rozmawiali jak ojciec z córką pod ciężarem przeszłości. Może po raz pierwszy mówili jak dwoje ludzi, którzy próbują zrozumieć, kim są teraz. Kilka dni później Julia otrzymała zaproszenie na konferencję organizowaną przez fundację zajmującą się wsparciem dla osób wychowanych w rodzinach obciążonych kryminalną historią. Nie wahała się ani chwili.
Wystąpiła na scenie bez kartki, bez przygotowanego przemówienia. Tylko ona, mikrofon i setki ludzi w sali, z których wielu patrzyło na nią nie jak na celebrytkę, ale jak na odbicie własnej historii. Nie można wybrać rodziny, z której się pochodzi, powiedziała. Ale można wybrać, jak się z nią żyje. Czy pozwala się jej definiować, czy się z nią rozmawia? Czy się ją niesie, czy się ją rozumie? Jej słowa nie były dramatyczne, nie były pełne patosu, ale były prawdziwe. I dlatego poruszyły każdego obecnego. Po konferencji Julia nie wróciła od razu do pracy ani do Szwajcarii. Została w Polsce na kilka tygodni. Był to pierwszy raz od wielu lat, kiedy mogła chodzić ulicami Warszawy nie jako córka Słowika, ale jako kobieta, którą ludzie zaczęli poznawać z jej własnej historii. Spotykała się z młodzieżą w liceach, uczestniczyła w panelach dyskusyjnych, a nawet udzieliła jednego wywiadu. Nie dla sensacji, ale po to, by zakończyć krążące plotki i zamknąć temat raz na zawsze. Dziennikarka, która z nią rozmawiała, zadała pytanie, które z pozoru było banalne. Czy dziś po wszystkim jest pani dumna z tego, kim pani jest? Julia zawahała się tylko na moment. Tak, odpowiedziała, bo pierwszy raz w życiu nie boję się swojego nazwiska. Nie dlatego, że je przejęłam, ale dlatego, że je przedefiniowałam. Jej słowa stały się cytowane w mediach, a nawet w postach młodych ludzi w mediach społecznościowych. Dla wielu była symbolem osoby, która nie zaprzeczyła swojemu pochodzeniu, ale też nie pozwoliła, by ono ją pochłonęło. I choć Julia nie miała ambicji publicznych, coś w niej się zmieniło. Przestała się chować. Przestała udawać, że jest kimś innym. Po raz pierwszy mogła być po prostu Julią. Kilka dni później, podczas spokojnego wieczoru w jednym z warszawskich parków, Julia usiadła na ławce z notatnikiem w dłoni. Wokół niej spacerowali ludzie, dzieci jeździły na hulajnogach, starsi rozmawiali na ławeczkach, a ona, choć nikt jej nie zaczepiał, czuła, że nie jest już tą samą osobą, która jeszcze miesiąc temu stanęła przed sądem w Genewie. W notatniku zaczęła pisać coś, co od dawna miała w sobie, ale nie umiała ubrać w słowa. Moje nazwisko było ciężarem, teraz jest historią. A ja jestem tą, która ją napisała na nowo. Zamknęła zeszyt i spojrzała w niebo, jakby szukała znaku, że to, co przeżyła, miało sens. I wtedy zadzwonił telefon. Znowu numer nieznany. Julia? Rozległ się głos ojca. Tak? Czy mógłbym się z tobą spotkać? Nie jako Słowik. Nie jako ten, który coś przegrał. Po prostu jako ojciec. Julia zamarła. Czekała na te słowa, nie wiedząc, że ich naprawdę potrzebuje. I choć w głębi duszy czuła lęk, odpowiedziała bez wahania. Tak. Ale tym razem rozmawiamy naprawdę.
Po drugiej stronie nastała cisza. Ale znów była to dobra cisza, pełna przerwanego milczenia, które wreszcie mogło zostać zastąpione dialogiem. Spotkali się kilka dni później, na obrzeżach miasta, w małej kawiarni, gdzie nikt nie znał nazwisk, a twarze nie wywoływały szeptów. Julia weszła pierwsza, usiadła przy oknie i czekała. Serce biło jej szybciej niż chciała. Nie wiedziała, którego ojca zobaczy, tego z gazet czy tego z dawnych wspomnień z dzieciństwa, gdy jeszcze nie rozumiała, kim był naprawdę. Andrzej przyszedł punktualnie, bez ochrony, bez nonszalancji, bez maski. Był starszy, cichszy, mniej pewny siebie niż zapamiętała. Usiadł naprzeciw niej, nie podając ręki, nie próbując narzucić tonu. Tylko spojrzał i powiedział: nie wiedziałem, że tyle w tobie siły. Julia uśmiechnęła się smutno, bo nigdy mnie nie słuchałeś. Zamilkli. Ale to była rozmowa. Po raz pierwszy prawdziwa. Bez obrony, bez oskarżeń. Andrzej opowiedział o swoim strachu, który ukrywał za legendą. O błędach, których nie potrafił cofnąć. O samotności, która przyszła wtedy, gdy wszyscy przestali się bać. Julia słuchała, a potem opowiedziała swoją wersję życia. O tym, jak budowała siebie na nowo, jak uczyła się ufać, jak przestała się wstydzić, że jest córką człowieka, którego nie chciała naśladować, ale którego postanowiła zrozumieć. Na koniec spotkania Andrzej wyjął z kieszeni stare zdjęcie. Była na nim kilkuletnia Julia na jego kolanach, z wielkim uśmiechem i ciasno zaciśniętymi pięściami. Chciałem ci wtedy dać siłę, powiedział. Ale to ty ją dałaś mnie. Po tamtym spotkaniu Julia wróciła do swojego mieszkania w Warszawie z uczuciem, którego dawno nie znała, wewnętrznego spokoju. Nie dlatego, że wszystko zostało naprawione, ale dlatego, że wreszcie przestała nieść ciężar cudzej ciszy. Powiedziała, co miała powiedzieć. I została usłyszana. Ojciec nie stał się nagle innym człowiekiem, ale coś w jego oczach zmieniło się na zawsze. Może po raz pierwszy zobaczył córkę nie przez pryzmat własnych błędów, ale jako osobę, która wybrała trudniejszą drogę uczciwości. I przeżyła. Julia wróciła do pracy, ale nie do tej samej codzienności. Otrzymała propozycję prowadzenia serii wykładów o tożsamości i dziedzictwie na jednej z uczelni. Z początku odmówiła, ale po kilku dniach zmieniła zdanie.
Na pierwszym spotkaniu powiedziała: mamy prawo być inni niż ci, którzy nas wychowali. Mamy prawo zerwać łańcuch, ale mamy też prawo wrócić i zapytać, kim naprawdę jesteś, zanim zaczniemy siebie nienawidzić. Słuchali jej młodzi ludzie, wielu z trudnymi historiami w domach. Widziała w ich oczach coś znajomego, głód prawdy o sobie, która nie zaczyna się od nazwiska. Po spotkaniu jedna z dziewczyn podeszła i powiedziała cicho: dzięki pani zaczęłam wierzyć, że moje życie nie musi być powtórką cudzych błędów. I wtedy Julia zrozumiała, że jej historia, choć bolesna, już nie należy tylko do niej. Minęły miesiące. Julia przestała być tylko córką Słowika Andrzeja. Stała się symbolem czegoś większego, przebudzenia odwagi, przerwania łańcucha milczenia. Jej historia nie była bajką, nie była dramatem na sprzedaż. Była prawdziwa i dlatego dotykała tak wielu. Ojciec pozostał w cieniu, ale czasem dzwonił. Już nie z żalem, nie z kontrolą, a z prostym pytaniem. Jak się dziś czujesz? I Julia odpowiadała. Bo wiedziała, że nie zmienia przeszłości, ale buduje nowy język. Język, w którym nawet przestępca może próbować być ojcem, a dziecko może mieć prawo powiedzieć dość i mimo to nie przestać kochać. W pewien letni wieczór, stojąc nad Wisłą, Julia spojrzała na miasto i pomyślała: nie jestem historią mojego ojca, jestem początkiem mojej własnej. I może właśnie na tym polega największa siła. Nie odciąć się od tego, co było, ale zmienić bieg tego, co ma dopiero nadejść. Jeśli ta historia cię poruszyła, zostaw komentarz z napisem Nowa historia i daj znać, co najbardziej zapamiętasz z drogi Julii. Zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych mocnych opowieści, które, tak jak ta, pokazują, że każdy ma prawo zacząć od nowa.